A gru, no. Co, Leonek? Co powiesz? Nic nie powiesz? No powiedz coś. Gru, gru, gru? Gru. U. A u. Leonku. No co powiesz, skarbie? Tak umiesz piszczeć? Taka piszczałka z ciebie? Halo? Pomachaj, papa. Leonek? No, gu. No jeszcze coś powiedz, no. No jeszcze troszkę. U, u, u. No. No powiedz coś, szkrabulcu. No i co jeszcze? A co ci się śniło podczas drzemki? Co? U? Gugu? Gugu? A gu? A u, u. Co, koniec, tak? Masz dość?